Ale bez kitu śmiesznie to wygląda, nie? Wszystkie Unowny patrzą się na nas. Snorlax w cowboy, cowboy hacie. Iha! Witajcie moi drodzy. Właśnie dotarliśmy do Berlina. Jest czwartek, także jutro zaczynamy zabawę. Spoko miejsce. Mamy, mamy gyma. Możemy walczyć. Mamy Pokestopa. Ale jutro, jutro nastąpi rozpoczęcie tych trzech ważnych dni, w których będziecie oczywiście mogli mnie spotkać. Dajcie znać w komentarzach, czy byliście na spotkaniu. Także ja teraz się troszeczkę odświeżę, bo podróż samochodem była troszeczkę długa, ale jest spoko, jest spoko. Jesteśmy na miejscu i jutro gramy. I moi drodzy, właśnie za chwileczkę wychodzę spotkać się ze znajomymi i właśnie odebrałem gifta od mojego buddy. Czy to wyskoczy, czy to nie wyskoczy. Ale właśnie wbiłem BEST BUDDY z moim Mewtwo. Zobaczmy sobie Combat Power. Jest cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt, <laughs> wymaksowane. SHLUNDO, bez kitu. Dobra, to miał być odcinek na GoFeście, a czy ktoś mnie zaprosił? Jest. Jest BEST BUDDY. Tak myślałem właśnie, <laughs> że to się wydarzy po restarcie apki. No tylko tam chwilami wygląda, widać jego ogon, nie? Ojeja. No drugiego niestety nie trafiłem. Także moi drodzy, wybiła godzina dziewiąta, już troszeczkę jest po, także jestem spóźniony do parku. O dziewiątej zmieniły się spawny. Za chwileczkę wam pokażę, tylko tutaj jajeczka się kluły. Chyba to nie jest nic dobrego. Kranidosik. Nie shiny. Ale na pineapku zawsze spoko. Już widziałem Snorlaxa w nearby'u i Panpoura. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy go spotkam tutaj, Zaraz zobaczymy po drodze, może mi się na Go Plusa złapie czy coś. E, galariańska Ponyta. Nie shiny. Spoczko. Kotoni w sumie też nie mam. Ej, Deino. Deino z Incensa? Shiny? A, ale by było, nie? W Berlinie po raz kolejny ee, Shiny Deino tydzień po evencie, nie? Spoczko. Ale idziemy teraz właśnie na autobus. Tu jest fajny ticket teraz. Niemcy zorganizowali za dziewięć euro uciekł. Chyba go Go Plus ciachnął. Coś mi się tak wydaje. Dobra, zobaczmy Shieldon. Ej, tu jest sporo w ogóle fajnych poków, a nawet mnie jeszcze nie ma w parku. Mantine nie shiny. Mam tylko jednego z Madrytu. Kto nie wie, co się wydarzyło w Madrycie, zapraszam do odcinka. Mm, dobra, Feebas tam mnie nie interesuje. Mamy nowego questa. We have, uh, blah, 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 atmosphere. Have also not forgotten about your missing professor, other have... No bo nasz profesor Willow zniknął. Dobra, ja w sumie muszę iść, <laughs> bo nie zdążę na autobus. Dobra, mamy nowego questa. Pokémon GO Fest Berlin. Trzy snapshoty. Snapshoty, Explore, Spin siedem Pokestopów, Easy. Spoczko. Czy tutaj mamy coś ciekawego? Ten może być shiny, nie? Ale nie jest shiny. Dobra, moi drodzy. Slugmy nie mam jeszcze. Lecę do parku. Widzimy się tam. Dobra, moi drodzy. Dwie rzeczy. PANPOUR. Właśnie na ekranie. Także mamy... Będzie wpisik do Pokédexu. On jeszcze nie może być shiny. On będzie na następnych chyba GoFestach shiny, z tego co kojarzę. Ale nie jestem pewien. Ale mamy PANPOUR do Pokédexu. Spoczko. I druga rzecz. Snorlax w cowboy, cowboy hacie. Iha! <laughs> Obyśmy trafili go dzisiaj shiny. Nic ciekawego. Idę na busa. Jesteśmy sami.
Rotkehlchenweg.
Powiem wam, nigdy nie byłem w Londynie i tak naprawdę nigdy takim autobusem nie jechałem. <laughs> Ale śmiesznie się jedzie. No teraz to się nie zmieścimy na sto procent.
Szczerze? Nie wiedziałem, że on tutaj też jest. Mam włączony mikrofon. Także mamy wszystkie, wszystkie trzy, całą trójkę w Pokédexie. Akurat mam jajeczko, więc mówię, dobra, łapiemy go. Jeszcze nie wysiadłem z autobusu. Nawet jeszcze nie jestem oczywiście na terenie parku, nie? Więc... Ale mamy Pansage'a do Pokédexu, czyli cała trójka. Uuu, jeszcze jeden przystanek i wysiadamy. Spoczko. Czyli to już jest park. I jajeczka się klują. O, a ja muszę zaraz wysiadać. Dobra, szybko. Szybko, szybko, szybko. Audino, nie shiny. Emolga, nie shiny. Audino. Dobra, wysiadam. Powiem wam tak. <laughs> Ledwo wysiadłem. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że już jestem tak blisko parku. Miało być tyle przystanków, a tutaj nagrywaliśmy i T P i T D. I się okazało, że no już praktycznie jesteśmy. Dobra, teraz ja muszę przejść na drugą stronę ulicy, ale jadą samochody, więc sobie szybko śmigniemy. My mamy inne wejście niż wszyscy. Także nie wiem, mam nadzieję, że tędy będę mógł po prostu tutaj wejść. Niby jest jakaś ścieżka. Ale moi drodzy, nie wiem, czy widzieliście przed chwilą. Sprawdźmy sobie, co w ogóle tutaj jest w tych questach. Clamperl. Why? Po co? Po Research Dayu mam tyle shiny, że nikt tego nie chce. <laughs> Masakra. Dobra, sprawdźmy sobie drugi quest. Tutaj na wejście mamy Axew, więc za chwilę go pewnie zrobimy. Darumaka. pięć osiem trzy? To nie jest coś wysokiego? Hej, skubany musi się turlać. Zaraz zrobimy sobie tego Axew, bo oczywiście dzisiaj mamy jeszcze dodatkowe raid passy. Także no na pewno mam nadzieję, że w ogóle shiny dzisiaj jakieś trafimy. Dobra, sprawdźmy pięć osiem trzy. Dobra, nie było tematu. <laughs> To nie jest nic dobrego. Snorlax.
Nie jest shiny, <laughs> ale śmiesznie wygląda bez kitu. Muszę go złapać shiny, nie? Nie, nie ma bata, nie ma bata. Może dzisiaj mi się uda, miejmy taką nadzieję. E, ale co chciałem wam powiedzieć. Dzisiaj szczęście. Czy tu jest przejście? Chyba jest przejście. Dzisiaj miałem szczęście. Zacząłem dzień od shiny. Złapię się tylko ten Snorlax i zaraz wam pokażę. I zaraz już pewnie jesteśmy pod tym Axew. Dobra, czekajcie, jest Snorlax. Czy jest tutaj coś ciekawego do sprawdzenia? Ponyta. Slugmę sobie tylko sprawdzimy. Nie jest shiny. Ale jeśli chodzi o shiniaczka... Chociaż dobra, czekajcie, Electrike'a jeszcze sprawdzę, bo to jest rzadkie bardzo. Eee... Jeśli chodzi o shiny, to przed chwilą mogliście zauważyć, jak jechałem autobusem, łapał się Corphish shiny. Puh. No dobra, już wam zaspoilowałem. Złapałem dzisiaj Mewtwo. Eee, od Faldorna, dziękuję bardzo. Wczoraj wyjeżdżając z domu, Shiny Pikachu się złapał. No powiem wam, dwa tygodnie męczyłem się, żeby go złapać i się udało na Go Plusa. Praktycznie na wyjazd z, e, z domu na Pokémon GO Fest Berlin. I SHINY Corphish przed chwilą. Powiem wam tak, Electrike to chyba taki najbardziej rzadki Pokémon tutaj, którego bym chciał. Dobra, robimy tego Axew i ja zaraz wchodzę do środka. A, już jesteśmy chyba za daleko. Nie. Bijamy.
Tondeuse à gazon.
Yo,
Hey, how are you?
Hello.
what's up, guys?
Notre ami euh, de Pologne. Comment il s'appelle?
Yeah.
DILTEK.
Diltek.
Hello. Hi, guys. Some shinies?
Yes, yes.
Yes? I got only one.
The spider, the little spider.
I got Corphish from Seville. <laughs> See you around. Dobra, moi drodzy. Eee, dostałem taką plakietkę, jak mieliśmy ostatnio w Safari. Trochę inna, Niantic Partner. Uff, powiem wam, masakra. Eee, gadałem przez chwilę z panią. Ponoć ten park jest jeszcze większy niż w Dortmundzie. <laughs> Więc nie wiem, czy ja tu się ogarnę. Dobra, na razie gram na Go Plusa. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy ciekawego. Sprawdźmy, czy wpadł jakiś shiny teraz, jak gadałem. Nie, nic nie wpadło. Tu bym chciał do tego... Nie, erki. Kurczę, przydałoby się wyłączyć te erki, jak ktoś nie chce robić. Ale panpury, panseary.
Siema. E, Panpury, Panseary będziemy łapać, nie? Bo candy są potrzebne. No, idziemy na spotkanie.
Que des Zarbis et je pense que c'est comme, euh, comme on a eu à Séville, euh, c'est euh, c'est sur la première, euh, sur les premières minutes de chaque.
Dobra, moi drodzy, to samo co w Sewilli. Z korpiszami. Mamy pełno unknownów.
On va avoir les Zarbis.
Dobra, zrobimy sobie to inaczej. Czekajcie, ja wam zrobię szybko nagrywanie ekranu.
De l'avoir, euh, d'avoir des donc ça peut être trop trop cool.
Ej, nie spodziewałem się <laughs> tego. Dobra, i zróbmy sobie tak.
C'était trop bizarre.
Bo wiecie, unknowny teraz są postrzegane bardzo.
Bizarre de voir ça popper d'un seul coup. On va voir. On a les Zarbis.
W sensie przeze mnie.
Alors je sais pas lesquels il me manque. Il va falloir que je regarde ceux qui me manquent.
Dobra, nie jest shiny.
Je crois que je les ai tous, ceux qui sont à Berlin, si je dis pas de bêtises.
Nie jest shiny. Szybkie shiny checki, czy któryś będzie shiny.
Ok. Un Zarbi beige.
Byłoby fajnie. Dobra, czekajcie, zejdę sobie z na bok.
Qu'est-ce qu'on a d'autre? On a un autre Zarbi
Ajajaj, tego bym bardzo chciał, bo ostatnio nie trafiłem.
On continue avec un Zarbi.
Dobra, to jest ten sam.
Ça doit être un S, ça.
Bez kitu.
Et Zarbi ici.
Proszę, bądź shiny.
Non, pas de shiny, pas de shiny malheureusement.
Bądź shiny któryś. Dobra, <laughs> nie wiem, którego klikałem.
Euh, on va essayer d'avancer un petit peu.
Ale nie, no, jak wiecie, tutaj one są skierowane w naszą stronę.
On va avancer un petit peu pour voir si éventuellement.
Tak troszeczkę. Dobra, a no, ten też nie jest shiny. Jak przegapię jakiegoś shiny, ale nie, raczej chyba żaden nie będzie shiny. Ale jakby był, jak będę miał powtórkę, to i tak spoko, bo no nie, żaden nie jest shiny. Jakbym miał powtórkę, dobra, czy wszystkie są skierowane w moją stronę? Ale bez kitu śmiesznie to wygląda, nie? <laughs> Wszystkie unknowny patrzą się na nas. Dobra, no wszystkie są ten, nie? Wszystkie są w naszą stronę skierowane, więc dobra, Go Plus działa, ja mam pół godzinki, ale co tam się dzieje w tym parku, to jest masakra. Bez kitu jest większy niż Dortmund, nie? Dobrze, że mam jajo odpalone, bo tutaj pełno nowych stopów. <laughs> Także moi drodzy, tak jak tak samo jak w Sewilli, mamy postawione anteny, żeby wzmacniać sygnał, więc na razie bez żadnych problemów, chociaż no jestem tu jakieś dwadzieścia minut, ale tam jest jeszcze jedna. Sporo ludzi. Przejdziemy się zaraz. Zwiedzimy wszystko. Moi drodzy, i my mamy tutaj szansę jako pierwsi pokazać wam, jak działa. Czekajcie. Dobra, zniknęło. Ej, tu są togetiki. Dobra, czyli jak zmieniamy miejscówkę, to po prostu wszystko się zmienia. Ale mamy tutaj tą nową aplikację Campfire. I na przykład widzicie, ja jestem tu, idę sobie na tego rajda i robię zapal flarę. Czekaj, a co to tam są za dwie flary, kurcze? Ktoś jeszcze tam idzie?
Nie wiem, jak to działa, <laughs> muszę się za chwilę zapytać. Nie wiem, czy to ktoś jeszcze idzie, czy to tylko ja. Tutaj jest dużo fajnych shiny checków. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ponity nie shiny. Kotoni nie mam. Shiny jeszcze ani jednej nie złapałem. Może tutaj? Ja nie wiem. Spotkałem ee, graczy z Polski. Młodych, pozdrawiam. I mi powiedział, że on ma osiem shiny. <laughs> A to kurde godzina minęła, nie? Hello, a ja mam tylko jednego i to do, nawet jeszcze przed wejściem do parku złapał się na Go Plusa, nie? A w parku jeszcze żadnego shiny. Critical catch. Idziemy, zwiedzamy. My idziemy tu. Content creator, meet and greet.